Dragomino, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Foxgames, w oryginale Blue Orange. Dragomino jest połączeniem domino takiego znanego z, z gier Kingdomino czy Queendomino, troszkę dla, dla starszych odbiorców, z taką małą ekonomią, z dodatkowo elementami memory, bo tu będziemy łączyli, czyli odkrywali tereny, łączyli tak naprawdę właśnie te domino. I kiedy złączymy dwa identyczne tereny, czyli na przykład o takie tereny byśmy złączyli, tak? No to wtedy kładziemy sobie żeton na połączeniu takich, takich płytek. A jak dodatkowo przy połączeniu właśnie będzie takie jeziorko, jak tutaj widać, to będziemy mogli sobie podejrzeć dwie płytki, jedną wziąć, a drugą, znaczy płytki, żetony, tak? Bo to płytki to, to są płytki, a, a tamto są żetony. I przy podejrzeniu takich dwóch żetonów to będziemy wiedzieli, że w tym drugim jest na przykład skorupka jajka, ewentualnie, że jest tam smok. A to się nam przydaje, bo skorupki jajka jedynie będą nam dawać znacznik pierwszego gracza, smoczycę, natomiast nie dadzą nam punktów. Dopiero przy, przy remisowaniu będzie tak, że ten z remisujących, który będzie, który będzie miał więcej skorupek, to, to wygra. I tak, jak to wygląda? Płytki startowe dwustronne, więc wiadomo, że to jest startowa, a te mają z drugiej strony, no nie wiemy taki, co, co tam będzie, tak? Bierzemy zawsze cztery, nieważne ile nas gra, i po kolei każdy gracz będzie sobie dobierał płytkę. To nie jest tak, że musi się stykać. Wiadomo, fajnie, żeby się stykało, bo wtedy o, mamy tak, styka się dwie pustynie, no to biorę sobie żeton. O, i trafiłem na smoka. Jednocześnie mogę sobie podejrzeć żeton. To jest opcjonalne, tak? Opcjonalnie na jako wariant dodatkowy, on się nazywa Spragnione Smoki. Ale powiedzmy, że już pokazujemy z, tym z tymi smokami spragnionymi, z wodopojem, bo to jest o tyle fajne, że, że jest trochę zapamiętywania, tak? Więc yy, mógłbym wziąć, na przykład podejrzeć tego i drugiego. O, tu widzę, że było jajko, tak? Czyli wiem w przyszłości, odkładam go na miejsce, tak? Wiem w przyszłości, żeby, to, yy, żeby unikać tego stosu i dokładnie tego miejsca, tak? No jak to ułożymy, to jest oczywiście nasza sprawa, ale wiem, że unika, żeby unikać tego, tego żetonu, że tu będzie skorupka, to mi się nie opłaca. W każdym z takich żetonów, zestawów jest dokładnie siedem smoków. Siłą rzeczy wiemy, że start, że, bo są nierów, nie, nierówne ilości tych, tych naszych y, różnych jajek. Najwięcej, chyba czternaście jest smoków, jest, jest płytek y, pustynnych, tak? Ale tylko siedem smoków, a najmniej, najmniej, bo dziewięć jest czerwonych. Y, I, w ty, i, i też siedem smoków. Czyli wiadomo, że że tutaj w tych czerwonych tylko w, w dwóch będą, będą skorupki, pozostałe to będą na pewno smoki. Więc oczywiście warto rozpoczynać od, od tych, gdzie mamy większe szanse, większe prawdopodobieństwo na znalezienie smoka. No ale oczywiście jak nam, jak nam też się też tutaj ułoży w, w naszym tym, w naszym królestwie. No i teraz kolejny gracz, tak, by wziął, kolejny by tam wziął, dołożył, kolejny by wziął. No i znowu bierzemy cztery i znowu rozkładamy. Jeśli byśmy grali w mniej osób, no to pozostałe z tej czwórki by, odkładamy, po prostu wyrzucamy z gry, tak? No i znowu sobie dokładam. Może się zdarzyć, że dołożę tak, że, że mi się zamkną dwa obszary, wtedy biorę więcej, yy, więcej smoków, a jak na przykład dwa obszary z, z jeszcze dodatkowo z tymi, e, z podglądaniem, tak? E, to biorę, e, to, to tak naprawdę siłą rzeczy podglądam aż cztery, tak? Aż cztery, cztery żetony. No ale tu na razie nie ma takiej możliwości, więc no pewnie wziąłbym to, tak? Pewnie wziąłbym to. Mam taki teren, no i, i, no i trafiłem znowu smoka. E, więc fajnie. No i znowu kolejni gracze by tam sobie, ja ich tutaj tak na chybił trafił, oni tutaj powinni to dokładać. E, e, jeśli e, tak było, że, że nic mi nie, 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 nie pasuje, żaden element, to i tak mogę dołożyć, tak? Miałbym płytkę e, na przykład, jest tu jakaś, tutaj mi kompletnie nie pasuje. E, no jest na przykład, o, taka z lasem i, i z tym. Nie mam ani tego, ani tego, tak? Jakbym musiał taką płytkę wziąć, to i tak ją mam prawo dołożyć. Tylko po prostu no nie dam, nie dam żetonu, tak? Żadnego. Ale mam, mam prawo położyć taką, taką płytkę. Ona była gdzie? Od tego była. No i znowu yy, gra jest szybka, trwa około piętnaście minut, ale ładnie ilustrowana i z tymi wodopojami jest fajny ten element, który bardzo mi się podoba, zapamiętywania. Że poza, poza kombinowaniem, żeby dołożyć tak, żeby, żeby, żeby trafić na żeton, a najlepiej dołożyć tak, żeby, nie wiem, tu mieć dalej łąkę, a tutaj, tutaj mieć zimę, żeby jakieś więcej żetonów, żetonów móc wziąć. To jeszcze mamy te, te memory, czyli ja tutaj na przykład pamiętam tak, że tutaj była skorupka, no i jest ta skorupka, tak. Aha, jeszcze taka sprawa, kiedy trafiłbym na żeton skorupki, tak, że, że jest połączenie, daję ten żeton tutaj i to byłaby właśnie skorupka, tak, bo mogę mieć, że jeden biorę, bez, bez tego by było i na przykład wtedy bym skorupkę musiał dać, tak. Ta skorupka robi mi to, że ja biorę smoka. Natomiast jak kolejna osoba znajdzie skorupkę i też ją daje, tak, oczywiście, to ona mi tego smoka jakby wykrada, tak, bierze mi tego smoka. Ten, który na końcu będzie miał smoka, otrzymuje jeden punkt ekstra za, za smoka. Jak gra nas mniej niż cztery osoby, to niewykorzystane z puli tutaj odpadają z gry, nie że wracają nam do, do banku gry.
E, no i tyle. Pamiętamy też, że wszędzie jest siedem smoków, czyli a, a ich kolorystycznie jest coraz więcej, o jeden więcej. Ka- każdego koloru jest jeden więcej, tak? Więc wiemy, że warto najpierw przeszukiwać, jak się uda oczywiście tak dołączyć, te kolory, których jest mniej krążków, bo tam siłą rzeczy yy, yy, mamy większe szanse na, na smoka. A smok daje punkt, yy, yy, skorupka daje tylko nam smoka, więc siłą rzeczy na, ten, kto na, na końcu ma smoka, to jest jeden punkt. No i przy remisach, tak? Skorupki się przy remisach przydają, bo remisujący gracze na punkty sprawdzają skorupki, kto ma więcej skorupek, ten wygrywa grę, no jak nikt nie ma więcej, no to yy, dzielimy się zwycięstwem, czyli yy, no, rewanż, tak? Rozgrywamy rewanż. Naj, najlepiej w ten sposób. No tak wygląda ta gra. Co jest super? Super, że jest nawiązane nie do King, Dom, do Kingdomino, Queendomino, czyli taka pierwsza gra najpierw z, z małymi dziećmi do piątego roku życia. E, e, więc najpierw, najpierw się bawimy w Dragomino, tak? Są fajne smoczki, od czasu Shreka to smoki są już w bajkach jako pozytywne, czy tam jeźdźcy smoków, tak? Też, jak, też, też tam były pozytywne smoki, więc teraz już smoki są w bajkach jako pozytywne, więc to jest fajny wabik taki dla dzieci, żeby zachęcić je, że są smoki i, i jajeczka. E, tereny nawet ładniejsze, bym powiedział, te drzewka, tak, tutaj skałki, nawet ładniejsze niż w Kingdomino i Queendomino. No i element memory, który jest, to jest bardzo ważne, tak, bo jest trochę tej edukacji, czyli no rozwoju dziecka generalnie, czy zapamiętywania, a to się nam przydaje potem do edukacji, żeby, żeby dziecko miało dobrą pamięć, bo jednak tej pamięciówki jest potem w szkole coraz więcej. Fajnie zrobiona gra dla, dla, dla najmłodszych, jako taki wstęp do troszkę już trudniejszych gier jak Kingdomino i jak Queendomino. Pamiętamy tu też, jak nie będziemy mogli czegoś połączyć, no to nie, nie, nie jest tak jak w, w Kingdomino czy Queen, że musi zawsze chociaż jednym, jednym elementem się łączyć. Tutaj nie, tutaj jak się nam nie uda, no to, no to akurat bym tu dał, tak? Ale jak, jakbym miał coś, co nie mogę dołączyć, e, na przykład to, to i tak mogę, mogę gdzieś sobie dołą- dołączyć do tego, tak? Mimo tego, że obrazki mam inne. Po prostu nie mam, nie mam wtedy żetonu, no niestety. E, ale brać, biorę i dołączam. Tak to wygląda, a wygląda super. Jest całkiem mądre, fajne dla, dla takich młodszych dzieci, tak? Od piątego roku życia. A potem przenosimy się na Kingdomino, a jeszcze potem na Queen, Queendomino. A jeszcze też mamy, pamiętamy te, te olbrzymy do Kingdomino, tak? Dragomino, dzięki.